Tobie Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy, oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy, przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie. Rozpoczynamy Wielki Post, czas, który zatrzymuje nas w jakiś sposób, zatrzymuje, żebyśmy coś zmienili, żebyśmy coś z sobą zrobili na miarę naszych możliwości. Mówi się, że święta i święta i po świętach, ale jednocześnie też mamy takie doświadczenie, że Wielki Post, Wielki Post, ale to jednak co roku jest jakiś czas, kiedy można coś zrobić, kiedy coś się może wydarzyć. Mamy takie doświadczenie, że podjęta praca duchowa, ona owocuje, że możemy ten czas stracić, ale może się coś wydarzyć. I bardzo zachęcam do tego, żebyśmy dzisiaj zadali sobie pytanie, co ja chciałbym, żeby się zmieniło w moim życiu.
Czy mam takie pragnienia, czy mam takie doświadczenie, takie spojrzenie na siebie, że ja chciałbym, żeby to się zmieniło? Oczywiście w kontekście wieczności, w kontekście Pana Boga, w kontekście relacji, które buduję, które tworzę. Nie chodzi o to, że chciałbym zmienić samochód czerwony na zielony, tak, ale chodzi o coś w moim sercu, w moich myślach, co chciałbym, żeby się zmieniło. Jeżeli coś takiego widzimy, być może nad tym trzeba chwilę pomyśleć, bo jeszcze nie mam odpowiedzi na to pytanie. Nie mam takiej refleksji na co dzień albo szybko zadane pytanie i co z tym zrobić dalej. Ale z takim pytaniem, żebyśmy weszli w Wielki Post, że ja chcę na przykład w domu inaczej patrzeć na żonę, inaczej patrzeć na męża. Chciałbym naprawić relacje z dziećmi. W pracy mam trudność, którą chciałbym coś z tym zrobić. Może chcę podjąć modlitwę konkretną za kogoś, a może chcę wrócić do Pana Jezusa, bo się oddaliłem. Nie pamiętam Wielkiego Postu, żeby chodzić na drogi krzyżowe albo na gorzkie żale. Może to by było dobre. Żeby popatrzeć na siebie, że ja coś chcę zmienić i to mogą być bardzo proste rzeczy. Nie musimy szukać nie wiadomo jak, nie wiadomo jak skomplikowanych spraw. Może po prostu chciałabyś albo chciałbyś, żeby na nowo rozmawiać normalnie z żoną. Normalnie. Albo w domu, żeby było znowu, że możemy normalnie rozmawiać. Co musiałoby się wydarzyć? Co musiałoby się zadziać, żeby to było możliwe? Żeby razem usiąść do stołu, móc się pomodlić albo po prostu rozmawiać. Mnie uderzał myśl o takim wydarzeniu, które miałem w życiu, jak w takiej rozmowie właśnie o tym, co by się mogło wydarzyć i po prostu rozmawiam z pewną żoną i dochodzimy do tego, że potrzeba, żeby ona była w domu miła. Wydaje się, że to nie ma nic wspólnego z wiarą ani, ale żeby była w domu miła. Po prostu. Taka miła. I być może to tu jest jakiś sekret.
W rodzeństwie między sobą, czy dla małżonka, że będę miły, że będę miła. Może się okazać, że to jest za trudne postanowienie i trzeba wziąć jakieś łatwiejsze. Na przykład, że się pomodlę codziennie dziesiątką różańca. To jest dużo łatwiejsze niż bycie miłym przez 40 dni. To się wydaje, że to jest nieskończoność. 40 dni być miłym, ale może warto próbować. Może właśnie w takiej prostocie jest coś ukrytego dla nas. Pomyślmy o tym, bo jak rozpoczniemy Wielki Post z konkretnymi postanowieniami, to jest szansa, że będziemy je realizować. A dzisiaj rozpoczynamy drogę. Jak dzisiaj nie podejmiesz postanowienia, to jutro, pojutrze może już być, a już minęło trochę, już za późno, już nie będę się cofać. Spróbuj pomyśleć, jak chcesz, żeby ten Wielki Post wyglądał, co chcesz, żeby się zmieniło. A Bóg na miarę twoich pragnień odpowie. On jest Bogiem, który nam pomaga dochodzić do celu razem z Nim, żeby pełnić Jego wolę. Być może to będzie postanowienie, że codziennie się uśmiechnę do męża. A może wezmę książkę, bo dawno czegoś nie czytałem. A może wcześniej zacznę chodzić spać. I tak dalej. Proste rzeczy, które sprawiają, że wszystko w nas się porządkuje. Czasem wystarczy przesunąć troszeczkę stół i już o niego nie zawadzamy. I już nie jest, mieszkanie już nie jest za małe, bo coś lekko przesunęliśmy o parę centymetrów. I niech ten Wielki Post będzie z naszej strony takim przesunięciem czegoś, co nam uwiera. A może się do tego już przyzwyczailiśmy i uznaliśmy, już tak musi być, ale nam to uwiera. Jest to coś, co boli, coś, co byśmy zmienili. Tylko jak to zrobić? Spróbować. Spróbować zmiany. Spróbować inaczej. Inaczej popatrzeć, inaczej zacząć myśleć, wziąć coś i przez 40 dni nad tym pracować. Może to być tak, że Pisma Świętego dawno nie czytałeś, może jakąś... No, nie chcę aż tak sugerować, bo każdy z nas ma swoje życie, ale popatrz, co byś chciał zmienić i czym, jak ten, który stół lekko przesunąć, co lekko zrobić, żeby to mogło wyglądać inaczej. I podjąć tę próbę na 40 dni. Nie po to, żeby potem już przestać być miłym, tylko po to, żeby nabrać nowych nawyków, żeby zobaczyć, że z Panem Bogiem, z Jego motywacją zmiany są możliwe. Teraz jak będzie posypanie głów popiołem, to jest właśnie w tym celu.
Po to nadstawiamy głowę, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To nawrócenie to na tym polega, że ja coś zmienię, tak żeby było bardziej Jezusowe, żeby się Bogu bardziej podobało, a jednocześnie żebym ja był w tym szczęśliwszy. Czy słowa z prochu powstałeś i w proch się obrócisz? To są słowa, które nam przypominają, co byś chciał zmienić w obliczu śmierci. Patrząc na swoją śmierć dzisiaj, co byś zmienił? Co byś zmieniła? No więcej bym rozmawiała z mężem albo z żoną. No to weź takie postanowienie. Co byś zmienił? Prochem jesteś i w proch się obrócisz. Do dzieci bym częściej dzwoniła. No to może to. Nie wiem. Ale to posypanie głów popiołem to jest nasza gotowość, że ja chcę to przyjąć, tylko żebyśmy wiedzieli co. I z tym nastawieniem, idąc w kolejce za chwilę po popiół, albo też przyjmując ten gest, powiedzmy Jezusowi, tak, chcę coś zrobić, ale ten konkret ma się pojawić w twojej głowie i w twoim sercu. Amen.